Siema kolego, posłuchaj, odpowiedzi ci udzielę z naszego łódzkiego toru RC. Nie wiem, czy będziesz do końca z tej odpowiedzi zachwycony, ale wysłuchaj filmu do końca, to może jakieś wnioski wyciągniesz. Generalnie sprawa jest taka, zalej sobie jak chcesz, bo z setupem modeli jest tak, że musimy go próbować, różnych opcji próbować, bo nie ma tak, że zrobisz coś tak i tak jak ktoś i to będzie tobie odpowiadało. Posłuchaj, tu jest akurat chodzi o model baszowy, ale w całej kwestii tak jest, że wiele osób w pewien sposób źle postępuje, bo mistrz świata ma zalany model tak i tak, albo mistrz świata ma ustawiony model tak i tak, to ja tak samo ustawię jak on. I wiele osób tak robi i popełnia karygodny błąd, bo posłuchajcie, jeżeli komuś się dobrze jeździ na jakichś ustawieniach, to nie znaczy, że innej osobie będzie się tak samo jeździło i może być wręcz odwrotnie, że będzie się paskudnie jeździło, ale niestety. Także moi drogi, próbuj. Ja Ci powiem tylko kilka generalnych zasad. W modelach 4WD masz dwa dyfry bądź trzy. Ten trzeci dyfer to jest środkowy. Modele go nieraz posiadają, nieraz nie posiadają. Zamiast dyfra środkowego mają mieć, posłuchaj, jakiś tam odbiór ze sprzęgłem albo na sztywno może być bez sprzęgła. No i posłuchaj, zasada jest taka, że czym gęściej zalewamy dyferencjały, tym one są bardziej, jak to się mówi, spięte, spięte jak baranie jajca. I jeżeli, posłuchaj, środkowy dyfer, czym gęściej zalewamy, tym to jest na takiej zasadzie, jakbyśmy na przykład bardziej sprzęgło skręcali, czyli on de facto z początku no, wiele więcej mocy nam generuje i przenosząc na powiedzmy przedni i tylny dyferencjał, czym gęściej zalewamy przedni dyferencjał, tym bardziej model jest powiedzmy wtedy podsterowny, czyli wyciąga nam przód. Czym gęściej zalewamy tylny dyfer, tym bardziej model jest nadsterowny, czyli zarzuca tyłek, ale to nie jest tak, że tak i tak zrobimy, to tak będzie. Posłuchaj, wszystko zależy, jaki olej mamy zalać. Od nawierzchni, czy jest bardziej przyczepna, czy mniej przyczepna. I posłuchaj, dany dyfer zalejemy przedni tak, a tylny tak, to też może być różnie, nie tak, że akurat musi być tak, że jak gęściej zalejemy tylny, to mamy bardzo nadsterowny, bo się okazuje, że przedni mamy o wiele troszkę mniej gęsto zalany, no już tak nie będzie, inaczej model będzie się zachował. Generalnie zasada jest taka, gęściej zalejesz tył, to model będzie miał większą tendencję do wstawania na tylne koła i robienia fiflaka. Gęściej zalejesz przód, bardziej te opony będą przód wyciągało i bardziej będą balonowały i model nie będziesz miał takiej tendencji albo zlikwidujesz do wstawania na tylne koła. Słuchaj, ja u siebie w Monster Trucku mam zalane 50 przód, 50 tył, środek jest na stałe i mi to pasuje na trawie, na luźnej nawierzchni piasku pasuje, chociaż jeździłem ostatnio po sztucznej trawie i mi nie pasowało. Więc szukaj własnych ustawień, wy też trzymajcie się. Sayonara, robaczki.